Witajcie kochani na kanale MaiGra. Z tej strony Tata, a to jest odcinek update do miesiąca listopad. Powiem wam, że do pokazania nie mam dzisiaj za wiele rzeczy, bo mam bardzo dużo filmików już nagranych, których jeszcze nie widzieliście, a ja muszę je przeedytować. Tak naprawdę jedyne rzeczy, jakie leżą u mnie na półce, to są te cztery boosterki. Widziałem, że już inni youtuberzy pootwierali te boosterki, więc wy pewnie wiecie, co tutaj się znajduje. Ja jeszcze nie otworzyłem niczego z tych. Za to otworzyłem już polskie boostery P Z P N. I jeżeli nie widzieliście jeszcze tego filmiku, to znaczy, że będzie to w najbliższy wtorek. Tak jeszcze też się zastanawiałem, jak to poogarniać z Pokemonami, jak często wrzucać jakieś odcinki. No i myślę, że naj, najlepiej będzie, jeżeli Pokemony będą w piątki po południu, czyli tak jak mamy wtorki z Panini, tak będą piątki z popołudniami, yy, przepraszam, piątki z Pokemonami. I może raz na dwa tygodnie w sobotę coś dorzucę, albo w niedzielę. Może w, le- w niedzielę będzie lepiej, bo tak w sobotę to za szybko. Między piątkiem a sobotą. No. Te boosterki to tam dorwałem w Żabce bodajże. Myślę, że w Żabce. I widziałem, że w tych miejscach, w którym kupowałem adrenalinę, też te Match Attax się pojawiały. Jeśli chodzi o Pokemony, to w listopadzie jest premiera Cosmic Eclipse. Bardzo dużo youtuberów już pootwierało te boosterki. Ten, kto był na pre-release'owym turnieju, to już pewnie otworzył pre-release'owego boxa. Ja niestety nie miałem okazji być na tym turnieju, więc straszna lipa. Nie mam żadnych boosterków do otwarcia. Co prawda w poniedziałek, czyli weekend po Wszystkich Świętych, to będzie czwartego listopada, powinienem już mieć Elite Trainer Boxa, boostera z albumikiem i coś większego, więc na pewno to będę otwierał na kanale. Ale jeszcze mam do pokazania filmik z otwarcia puchy Detektyw Pikachu. Mam filmik z otwarcia Power Collection Boxa. Mam filmik z otwarcia e, Diament i Perły. Drugą część. Będą trzy części. Wszystkie już mam nagrane. Nie mam oczywiście tego sklejonego, więc będę starał się nadrobić te moje zaległości. Obecnie z tego, co patrzyłem na dysku, to chyba osiem albo dziesięć filmików czeka na złożenie. Więc naprawdę jakbym chciał, jakbym się uparł, to jeśli chodzi o Pokemony, wszystko, co mam nagrane, powinno trafić do listopadowego cyklu. No ale mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić. Bardzo chciałbym wam pokazać Cosmic Eclipse, bo czekam na ten dodatek z niecierpliwością. Bardzo podobają mi się te charakter karty. Już mniej więcej wiem, jak często się one pojawiają w paczkach i na szczęście nie pojawiają się w slocie rzadkich kart, co jest naprawdę dużym, dużym plusem, bo jakby jeszcze takie secret rare'ki tam były, to już dramat, jeśli chodzi o kolekcjonowanie kart Pokémon.
Zwłaszcza że Cosmic Eclipse jest znowu największym dodatkiem ever Pokemonów. Tam chyba dwieście, dwieście siedemdziesiąt kart, dwieście osiemdziesiąt do, do złożenia. No to jest dramat. Licząc oczywiście secret rarki, ale to i tak jest bardzo dużo. Mam jeszcze też jeden filmik z otwarcia Dusknoir i Trevenant Boxa. To jest krótki, krótki odcinek, bo, bo tam są zaledwie cztery paczuszki. No ale jest to jednak box premium z kartą premium, więc może, koś, może się komuś spodoba. No a co? Co jeśli chodzi o piłkę? No to tu widzicie, że jest ten Match Attax, jest filmik z P Z P N. No i jeśli chodzi o kolejne odcinki, to będę musiał kupić coś większego. Zastanawiam się nad puchą albo multipackiem, ale tą większą puchą, nie te małe, które były do tej pory, tylko tą większą. Żebyście mieli więcej kart do wyboru na listopadowy konkurs. A jeśli chodzi o konkurs grudniowy, bo też już o tym myślę, to chyba trochę zmienię zasady. Bo takie, takie trochę żebrolajki mi tutaj wyszły i nie chciałbym, żeby inni myśleli, że robię te konkursy tylko po to, żeby nabijać sobie statystyki. Po części oczywiście trochę tak jest, ale głównie chodzi o to, żeby się podzielić tymi kartami z wami, bo dla was są one cenniejsze niż dla mnie. Mnie się bardziej podobają Pokemony. Jeśli chodzi o konkurs Pokemonowy, to jeszcze się zastanawiam, jak to ogarnąć. Myślę, że Pokemony będę rozdawał dopiero jak będziemy zdobywać określone ilości subskrybentów. Nie wiem, jakieś pięćdziesiąt, sto i tak dalej. Na ten moment to jest bardzo daleka droga, bo jest nas zaledwie siedemnastu. No ale jakoś, jakoś trzeba się rozwijać. Powolutku do przodu. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chodzi o najnowszy dodatek Pokémon Sword and Shield, to karty wychodzą w lutym, chyba dwunastego lutego czy jedenastego lutego, jakoś w połowie miesiąca w każdym bądź razie. I liczę, że też będę miał jakieś karty na otwarcie. Jeśli chodzi o piłkę nożną, no to tutaj musicie wy mi dać znać, bo ja kompletnie się nie orientuję w tych tematach. Zaskoczył mnie ten dodatek, ten Champions League UEFA. Chociaż to jest coś zupełnie innego, bo tutaj nie widzę, żeby panini gdzieś, bo tu jest jakiś Topps. Jest to też włoska firma, ale zupełnie, zupełnie inna. Ale fajnie, że to wychodzi i takie karty są łatwo dostępne. Na pewno, ale to już będzie w filmiku z P Z P N, na pewno będę chciał otworzyć więcej kart tych polskich P Z P N-owskich, bo one są bardzo fajne. Na dzisiaj to chyba tyle. Update jak update. Na ten miesiąc będziecie wiedzieć, co się dzieje na kanale. Wiecie też, co się będzie dziać w kolejnych miesiącach. No i fani piłki nożnej możecie oczekiwać kolejnych kart do rozdania. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Życzę Wam miłego dnia. No i cześć!